Witam, z tej strony Gabi. Pogramy dzisiaj w grę na gry.pl. Wybieramy bijatykę i jeden gracz. Możemy zacząć. Nie, na strzał kino. Dalej. Wybieramy postać. Start. Dobra, musimy jakoś dojść do innych. O, mam broń. Idziemy tutaj. To jak ktoś na to nadepnie, to to wybuchnie. Idziemy dalej. Dobra. Oni idą do nas, więc... Boże, idziemy dalej. Wybierzemy sobie to. O, udało się. Zabiłam. Ale czemu ja... Aha, dobra. O, samochód mamy. Poczekamy sobie na innych. Albo lepiej uciekamy. Dobra. Stanął na tą płytkę. I wybuchła. Gdzie oni? Aha. Zobaczymy sobie, ile zastrzeliłem. Jacy. Dobra, mam pomysł. Nie ruszamy się z miejsca. Poczekamy, aż inni przyjdą. Dobra, widzimy się w następnym odcinku.